W dzisiejszym odcinku zajmiemy się montażem pasa nadrynnowego, rynny koszowej i wiatrownicy. Po wylistwowaniu połaci przystępujemy do montażu obróbek blacharskich, czyli wiatrownic, pasa nadrynnowego i rynny koszowej. Na prawej połaci stelaża zamontowaliśmy listwę wiatrownicy, natomiast z lewej strony wykonamy standardową obróbkę bez listwy. Przy montażu pasa nadrynnowego szczególną uwagę zwracamy na zlizowanie krawędzi przegięcia płaszczyzn z górną krawędzią pierwszej łaty okapowej. Obróbkę montujemy wkrętami talerzykowymi. Następną czynnością jest montaż rynny koszowej. Pierwszy odcinek rynny trasujemy i kształtujemy odpowiednio do kształtu naroża wewnętrznego dachu. Montaż wykonujemy za pomocą prostej haftry płaskiej, którą bez problemu wykonacie sami. Odcinki rynny koszowej składamy ze sobą na około 8 do 10 cm zakładu. Haftry płaskie przykręcamy jak najbliżej obróbki, aby zapewnić jej dobre i sztywne mocowanie. Przystępujemy do montażu wiatrownicy. Składa się ona z dwóch elementów. Pierwszy z nich, korytko spływowe, montujemy do łat, podobnie jak obróbkę rynny koszowej. Drugim zamykamy powierzchnię listwy wiatrownicy. W sytuacji, którą przedstawiamy, wiatrownica wyszła dosyć szeroka. W związku z powyższym wykonamy podwójną obróbkę, aby uniknąć falowania blachy. Jako dolną część wiatrownicy wykorzystamy standardową płaską obróbkę pasa podrynnowego, która doskonale nadaje się do tej funkcji. Teraz zamykamy wiatrownicę drugim elementem obróbkowym, zakrywając jednocześnie wkręty montażowe wiatrownicy dolnej. Na drugiej połaci montujemy wiatrownicę bez zastosowania listwy brzegowej. Składa się ona również z dwóch elementów, czyli korytka spływowego i części zamykającej. Montaż wykonujemy podobnie jak przy obróbce numer 1. Korytko spływowe mocujemy do łat za pomocą płaskich haftr. Dodatkowo ściankę koryta obróbki mocujemy do szczytowej krawędzi łat. Po zamontowaniu dolnej zewnętrznej obróbki wiatrownicy zamykamy całość częścią zamykającą i w ten sposób kończymy przygotowanie połaci do krycia.